Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Jak ostatnio wspominałam już, to jeszcze jest ten moment, żeby zabrać się za przyozdobienie naszych okien. Jak wiecie, na to okno i na okno kuchenne żaluzje są już lamelowe zamówione, czekamy, mają być za 1,5 tygodnia. No ale jeszcze zostało nam to okno, wspominałam, że chciałabym mieć tu firanę i zasłony, bo mamy tu karnisz elektryczny. No i w sobotę była u mnie pani krawcowa. Nie wiem właściwie, czy to się tak nazywa, pani krawcowa, czy może jakaś specjalna nazwa jest dla tych pań, które szyją firany. Nie wiem, zostajemy przy tym, że była u mnie pani krawcowa na pomiarze. To jest normalnie potok słów. Chcę już wszystko wam powiedzieć <laughs> i się miesza. Sobie wszystko zobaczyła, pomierzyła, bo wiecie, ja mogłabym to źle zrobić. Ja owszem szyję sobie takie, wiecie, opaseczki, czapeczki i tak dalej, ale firany to zupełnie nie moja bajka. Ale przy okazji wyposażyła mnie, zobaczcie, w tyle próbników. No to był ciężki weekend, żeby zadecydować, ale tak naprawdę ja mniej więcej wiedziałam, czego chcę. To jest duże okno balkonowe, chciałam po prostu białą, ładną, długą firanę i do tego zasłony. Jeśli chodzi o białą firanę, to postawiłam właśnie na tiul, bo pragnęłam czegoś, co się nie gniecie. Totalnie się nie gniecie, a byłam ostatnio u mojej koleżanki w odwiedzinach i właśnie wchodzę, ma taką ładną, długą firanę i mówię: Ania, to jest woal? Bo wiecie, ja nauczona doświadczenia miałam w poprzednim mieszkaniu też taką długą firanę białą, ale właśnie miałam woal. I to było proszę pana, proszę pana. No dzień dobry, pan tu stoi sobie przy RTV-ce i stuka, puka. No dobrze, dobrze. A mogę powiedzieć widzom, co tam chce, czy nie? Może być problem, bo Miłosz ewidentnie już się zaczyna nudzić. W każdym razie zapytałam: Ania, to masz woal? A Ania: nie, tiul. To się w ogóle nie gniecie. Wiesz, ja to piorę, wieszam na mokro i wygląda tak, jak wygląda. A ja, o ja cię, super. Ja mam takie doświadczenie z poprzedniego mieszkania, że miałam taką długą firanę, ale to był woal. Moi drodzy, tego nie szło nawet wyprasować. Ja woziłam to do pralni chemicznej, wiecie, tam panie mi to prasowały, no ale wiadomo, to było długie, musiały to później złożyć. I tak jak to złożyły, jak przychodziłam do domu, to tu było, wiesz, fajnie wyprasowane, a na środku szła taki zgnieciony pasek, co wyglądało brzydko. Już potem żelazkiem też nie mogłam tego doprasować, no bo jak to były, wiecie, takie duże metry, to ciężko było to ogarnąć na tej desce takiej malutkiej do prasowania, więc to była jakaś masakra. No i teraz szukałam czegoś, bo mi się podobają takie firany właśnie, ale wiecie, jak jesteśmy w hotelu, to też takie mają i nigdy nie widziałam, żeby były pogniecione. No i chyba odkryłam, a właściwie dzięki mojej koleżance Ani, odkryłam tą tajemnicę, że to właśnie tiul jest taki i się nie gniecie, ładnie wygląda. No to będzie tu firana tiulowa, biała, długa.
No i będą zasłony. Chciałam zasłony welurowe i prawdopodobnie zdecyduję się właśnie na ten odcień. On naprawdę tak na żywo bardzo ładnie pasuje do tej naszej welurowej kanapy. No i powiem Wam, że to by było na tyle. Właśnie jadę do krawcowej sobie to zamówić. A ta pani krawcowa, właściwie to po prostu Ola, która będzie nam szyła tutaj firany i zasłony, jest żoną dalszego kuzyna mojej mamy. Dobrze powiedziałam? Tak, dobrze powiedziałam. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy, bo Ola mówiła, że czasem tam nas obserwuje, coś tam zobaczy. W każdym razie Ola właśnie prowadzi sobie taki salon krawiecki, szycia firan, no zwał jak zwał, w każdym razie robi tam cuda, właśnie szyje firany, zasłony, rolety rzymskie. Na przykład też widziałam, choć my totalnie nie chcieliśmy iść akurat w ten klimat rolet rzymskich, no ale co chcecie, to Wam zrobi. Salon nazywa się Sable bodajże, tak chyba to się czyta, Tekstylia w Bytomiu. Dobra, a teraz jeszcze zobaczcie, ile mam tu innych różnych wzorów, bo jeszcze został nam pokój Miłoszka, pokój Haneczki. Haneczka na pewno będzie miała też tą długą tiulową firanę, natomiast zastanawiamy się ciągle i bijemy z myślami, jakie te rolety, czy te żaluzje, ja cię kręcę. No, temat jest ciągle otwarty, więc na razie Miłosz, musimy jeszcze to przemyśleć, jeśli chodzi o Miłosza i o naszą sypialnię. Na razie tylko Haneczka będzie miała tą długą firanę, później pewnie jej dołożymy jakieś żaluzje. No i będziemy właściwie mieli gotowy dół, bo tu będzie firana, zasłony, a tam będą te dwie sztuki żaluzji lamelowych. No to tyle. Dobra. A teraz idę zajmować się moim kochanym misiem. Kochani, w związku z tym, że jeszcze nie mamy blatu, nie mamy też płyty, bo płyta jest u kamieniarza, bo musi, wiecie, sobie wyciąć ją na wymiar, no to mam do dyspozycji, chyba już mówiłam, tylko piekarnik na obiady, więc dziś wjeżdża taki stary przepis, znaczy stary przepis, to jest przepis z internetu, Mateusz go kiedyś wyczaił, ale pamiętam, bo zrobił to tylko jeden, jedyny raz, kiedy mieliśmy iść, znaczy byliśmy na sesji ciążowej z Haneczką. No to pomyślcie, ile to już było lat temu. To wtedy go zrobił. Ja wtedy wiem, pamiętam, bo bardzo źle się czułam. Nawet rano zastanawiałam się, czy pójdziemy na tą sesję, bo naprawdę to nie był mój dzień totalnie, ale zmobilizowałam się, bo rano byłam, wiecie, już na makijażu na tą sesję i tak dalej. Zmobilizowałam się, poszliśmy na tą sesję i jak wróciliśmy, to właśnie Mateusz przygotował to danie, ten obiad. Już Wam mówię, o co chodzi. To był jakiś, wiecie, z internetu, tam jakiś youtuber też, o Jezu, tu może Wam nie będę pokazywać tego bajzlu, bo jeszcze czekamy na fronty. Mamy nadzieję, że tak jak pan stolarz powiedział, w tym tygodniu będą. W każdym razie to było, wiecie, na jakimś tam kanale. Jakiś youtuber taki kulinarny chyba, to przygotowywał. Ja Wam tylko szybko pokażę, na czym to polega. To jest szybki przepis, a nawet dobry. Ja już tak dokładnie nie pamiętam, jak to smakowało. Dzisiaj to przetestujemy. Oho, ktoś dzwoni. No halo. Zobaczcie, tak się to właśnie prezentuje. Mamy naczynie żaroodporne. Wykładamy tu 3 paczki ryżu parabolicznego, to jest ważne. Tu mamy 3 udka z kurczaka. Nasmarowałam je olejem, a później przyprawą. Możecie chyba użyć jakiej chcecie. Ja użyłam złocisty kurczak. Mam tu pokrojoną cebulę, bo też będzie nam potrzebna. Teraz tą cebulę przełożę tu właśnie na ten ryż i następnie taki sos, taka zalewa jakby. No ja niestety nie mam gazu, więc sobie tak rozdrobniłam to masło. Są tu 3 łyżki keczupu, 3 ząbki czosnku, 50 gram masła i właśnie zaraz wleję 600 gram wody. Ona miała być letnia i mieliśmy to zrobić na gazie, no ale chodzi o to tylko, żeby się masło rozpuściło, więc stwierdziłam, że po prostu wleję tu wrzątek, jeszcze to pomaziam i chyba się uda. No bo co mam zrobić? Nie ma innej opcji. No i później na ten ryż układamy te nasze udka. No i tak się to mniej więcej prezentuje. Później dajemy to do piekarnika, wszystko bodajże na godzinę, czy tam, no wiecie, no muszą po prostu kura musi się zrobić miękka na 200 stopni, na godzinę, czy tam godzinę 10. Byłam właśnie w Pepco i wróciłam. Wiecie co? Kupiłam jakieś pierdoły i znowu stówa poszła. Nie wiem, czy tak macie też, że teraz chodzi się do sklepu i tu 4 zł, tu 7 zł, tu 10 zł i tak się zbiera, że o, już przeszło stówa i załatwione. Pokażę Wam, co tam dzisiaj udało mi się kupić. Udało. Po prostu co kupiłam. Oczywiście skarpetki dla Hani, bo tego nigdy nie za wiele. Skarpetki dla Miłoszka. Jakieś tam gumki, bo jak Hania chodzi do przedszkola, czy w ogóle to ciągle coś się gubi. O, tu następne spineczki. Co tu jeszcze mamy? A, no to jest kolejna rzecz, tak jak Mati mówił, która się zgubiła przy remoncie, tak jak z tą kamerą. Rozpakowałam całe szkło, no i nie ma mojej nudelkuli, że tak powiem, no czyli wałka. No więc kupiłam jakiś tam w Pepco, żeby przynajmniej teraz mieć. Dokupiłam jeszcze wieszaki, bo tego też nigdy nie za wiele, nagle się okazuje, że są potrzebne. O, tu jakieś gumki jeszcze. A tymczasowo wzięłam taki pojemnik na mydło, chociaż jeszcze nie mamy tego stojaka tu na dole w WC, więc za bardzo nie mam gdzie go postawić, a u góry nie mamy jeszcze szafki z umywalkami, ale wzięłam, bo wiecie, jakby dozowanie tego mydła z woreczka jest strasznie uciążliwe, więc wolę to przelać do tego, nawet gdyby miało stać na ziemi czy tam schowane w szafce, ale będzie łatwiej. Wzięłam jeszcze takie ściereczki do kuchenne, właśnie beżowe, bo teraz zauważyliście, że to jest mój kolor. Tak jak w naszym poprzednim mieszkaniu szarość, biel królowała, tak tu bardziej idziemy w takie ciepłe tony złoto i właśnie beż. Co my tu jeszcze mamy? A, wzięłam kilka słoików, bo stwierdziłam, że przesypię, wiecie, mąkę, cukier do takich słoików.
One chyba kosztowały ile? 7 zł. No i wzięłam 4 takie, zobaczę, jak mi się to sprawdzi w tych szufladach, czy te pojemniki, czy może jakieś inne właśnie z Ikei. Zobaczymy. No majteczki. No i co my tu mamy? No już nic więcej. Wszystko. Jeszcze te dwa pojemniki, które zostały. No i zapłaciłam 109 zł za te pierdoły. No bo tu 7, tu 8, tak jak powiedziałam, tu 4 i nagle robi się stuwa. <laughs> Wiecie, jak mówię na wróżkę po śląsku? I oto czuła. Ja, to właśnie się dzisiaj wydarzyło i oto czuła. Frontów nie będzie w tym tygodniu. Nie wiem, dlaczego mówię to z uśmiechem na twarzy, ale to już chyba jest takie, wiecie, wyparcie rzeczywistości. Mają być w następnym tygodniu, no to czekamy i liczymy na nie. Wszyscy tak samo. Zobaczcie, Miłosz też się cieszy. Też by chciał mieć fronty, bo on z kolei... No dobrze, to chodź, idź sobie powolutku. A, ty chcesz, żeby mama z tobą siedziała, misiu. Miłosz z kolei jest bardzo zadowolony, bo on sobie podchodzi do tych szuflad, uwiesza się na nich i tak czasem sobie je wysunie, więc na pewno jest... Miłosz jest zadowolony z tego powodu, że nie mamy tych frontów, ja natomiast z Mateuszem nie. I długo nic nie mówiłam, no bo umawialiśmy się w sumie z panem stolarzem na kuchnię w tym wrześniu, kiedy płaciliśmy zaliczkę na kuchnię no, przed świętami, bo ja to czułam, że uda nam się to wszystko ogarnąć i że się tu wprowadzimy. No kuchni nie było i naprawdę długo jestem spokojna, no bo właściwie już mamy koniec stycznia, no bo co, dzisiaj już jest 19, więc zleci, ale zobaczcie, tu są kartony i śmieci różnego rodzaju, to oznacza tyle, że pan montażysta naszej szyby prysznicowej się dzisiaj pojawił, a właściwie to pojawili, bo było to dwóch panów. No i co? I zrobili, więc chodźcie, pójdziemy do góry, pokażę wam tą szybę prysznicową, tylko muszę jeszcze Miłoszka najpierw wziąć, to takie lekkie cięcie. A za chwilę ciąg dalszy, bo właśnie skierowałam teraz kamerę na krzesła i przypomniało mi się o stole, który też miał być w tym tygodniu, ale sorry, jest czwartek, może będzie jutro, jeszcze jest szansa, zobaczymy, zaraz wam, zobaczymy jak będzie, a zaraz wam jeszcze opowiem historię ze stołem. Dobra kochani, to tak właśnie prezentuje się nasz prysznic, a właściwie to szyba prysznicowa, bo wszystko inne już wcześniej było. Bardzo mi się podoba, wiadomo, jest zaklejony, pan powiedział, żeby nie używać przez 24 godziny, to jest wiadome, później zrobimy z Mateuszem test, czy coś się nie leje, bo z prysznicem w poprzednim mieszkaniu też mieliśmy niezłe kokosy, ale nie został montowany przez właśnie montażystę z tej firmy, dlatego tym razem zdecydowaliśmy się na taki, wiecie, Taką ogólną usługę, czyli zamawiamy od razu, montażysta z danej firmy nam to montuje. W tym sposobem uzyskaliśmy bodajże 5 lat gwarancji na tą szybę prysznicową, więc super. No i ona prezentuje się bardzo fajnie. Jeśli oglądacie nas od dłuższego czasu, to wiecie, że mieliśmy dokładnie ten model szyby prysznicowej. Tylko wtedy to nie była szyba, tylko cały prysznic, ale dosłownie te drzwi i ta ścianka są identyczne, tylko nie w kolorze złotym, tylko w kolorze srebrnym mieliśmy. No i fajnie, ale nie będę nic dotykać, otwierać. Niech sobie w spokoju przeleżakuje te 24 godziny, a później będziemy z Mateuszem go testować, czy przypadkiem nie przecieka. Ale miejmy nadzieję, że nie, bo już więcej jakichś dziwnych sytuacji chyba nie wytrzymam. Dobra, a teraz wracamy do stołu, już tam biegnę. Siedzę sobie na krzesełku, ale niestety stołu nie ma. Wczoraj mijało 40 dni roboczych, bo taki był termin. Pomiędzy 35 a 40 dniem roboczym nastąpi wysyłka, czyli to był wczoraj taki ostateczny deadline. No i rzeczywiście dostałam maila z linkiem do śledzenia przesyłki. No ale patrzę, patrzę ciągle w tego maila wczoraj, w tym śledzeniu przesyłki, no tylko zarejestrowano, nie nadano. No i dzisiaj z rana mówię, nie, no piszę, czy paczka została wysłana i okazało się, że uwaga, kurier nie zabrał tej paczki, ponieważ ta firma kurierska stwierdziła, że ona jest zbyt duża, no i musieli wysłać to innym przewoźnikiem. No i rzeczywiście dostałam kolejny link do śledzenia przesyłki, że to wczoraj tam około 14 rzeczywiście zostało zarejestrowane, ale przesyłka też nie jest jeszcze odebrana, więc wątpię, że on jutro się pojawi, tym bardziej, że to chyba jest na palecie ten stół, z tego co mi wiadomo, więc raczej <laughs> będzie też po weekendzie. No ale trzymajmy kciuki, żeby jeszcze jutro się tu pojawił, bo to też nam ostro doskwiera. Tylko się tak luźno zastanawiam z Mateuszem, jak to się stało, że... Ale jestem po prostu ciekawa, bo możliwe, że to była taka sytuacja, no bo rzeczywiście dostałam ten link z tą pierwszą firmą przewozową, że jest paczka zarejestrowana, no i później ten drugi link, bo się okazało, że tamci tego nie zabrali. Tylko zastanawiam się, jak to się stało, bo przecież oni te stoły wysyłają chyba na bieżąco. Przecież pierwszy raz nie wysyłali naszego stołu, tylko inni ludzie też kupują i też wysyłają paczki. Nie wiem. Nie wiem, jak to się stało. W każdym razie jeszcze gdzieś tam mam iskierkę nadziei, że ten stół się jutro pojawi i będzie z nami na weekend. A jak nie, to wiadomo, że będzie po weekendzie, no.
A o frontach to już nawet <laughs> nie będę mówić. Ale to nic, jeszcze czeka nas taki sam motyw z frontami do szafki łazienkowej i tej stojącej w łazience. No chyba że tym razem pójdzie szybciej. Miejmy nadzieję. A Miłosz tu sobie chodzi, zobaczcie, piłeczkę goni. Miłek, co tam robisz? Co tam robi pan? A smoka dorwał? Smokula dorwał? Gdzie ten smokuś był? Nie wolno, nie, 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 nie. My już tak, wiecie, powoli staramy się, żeby Miłoszek jednak tego smoczka w dzień nie używał. No wiadomo, drzemki, czy tam spanie wieczorne. Ja wychodzę z założenia, że jeszcze mu to nie zaszkodzi. Jeszcze chwilę może sobie właśnie do spania używać tego smoczka, ale staramy się z Mateuszem razem, aby nie używał go już tak w ciągu dnia. Teraz, kiedy się bawi. No nie jest mu totalnie potrzebny, więc mama mu go hop. Smokuś nie jest potrzebny, bo ty masz piękny uśmiech. Ząbki wychodzą, bawisz się, to nie trzeba smokulka. Nie trzeba smokusia. <laughs> No. No chodź, bo piłeczka ci uciekła. No, więc smoczek znika na kilka godzin, aż do drzemki.
Siemano. W sumie my kupiliśmy ten stół Hani. Biurko właściwie i krzesło. Ale wam tego biurka nie pokazaliśmy. Zaraz wam pokażę. A najpierw chcę Hani jeszcze dać prezencik. Mazaki. Bo lubi malować. Także chodźcie. Gaszę światło. Schowane było w szafie u Miłosza, także wiecie. I idziemy, czekajcie. <laughs> Zobacz, co tu mam dla ciebie. Mazaczki nowe. Pomalujemy coś. Tu już mamy gościa w pokoju u Hani. Braciszka. A Hania, widzicie. Co rysujesz, myszka?
Taki znaczek.
Znaczek, no. No i widzicie, i tu chyba zdecydowanie lepiej się czuje Hanusia. Regulowane biureczko. 59, 66 i 72 cm. Teraz jest na... A co ty tak krzyczysz? Teraz jest na 59 cm i jest ok, nie?
Ale tu mama mi strzaskała.
Co masz? Kto ci tu strzaskał? Co?
Mama.
Mama? Czym ci strzaskała? Aha, mama ci strzaskała skarbonkę, chmurkę i została ci sówka, tak?
Mi została sól.
No dobra, to maluj sobie.
Mama mi kupi taką kolorową.
No. Miłosz, Miłosz, no. Proszę to zostawić.
Miłosz, proszę zostawić młotek. Miłosz! Miłosz! No, dawaj młotek. Dawaj młotek. Halo! Brawo. <laughs> Pokaż, Hanuśka, co namalowałaś. Piękny rysunek. A co się stało z buzią twoją?
A ja się malowała.
Przez przypadek czy specjalnie?
Mazakami.
Ojeju.
Muszę umyć buzę jakąś.
No, także jak widzicie, Hani biureczko nowe podpasowało. Starczy jej na jakiś czas, no tak jak mówię, jest na najniższym poziomie, jeszcze ma 2, to 72 to gdzieś chyba tu wypada około. Jest tu też jeszcze taka nadstawka na ścianę i zastanawiamy się nad nią, no bo Hania ma dużo rzeczy do malowania, jak zresztą widać. I może ta nadstawka pozwoli jej zwiększyć trochę tego obszaru tu do roboczego, że tak powiem, no ale na razie zostaje tak jak jest. I ważne, że Hanusi się podoba, nie? Piona. Nie ma problemu?
To nie związane.
Tak jest, nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Dziękuję, to dla mnie. Piękny rysunek. Cieszysz się? Widzowie, wróciłem.
Hurra, hurra, hurra!
Cieszysz się, że tata wrócił?
Wróciłem, zamknę tylko drzwi za sobą, żeby nie wietrzyć.
No, bo tam...
Wróciłem z talerzami.
Tata, tata! I nalał do soboty.
Tak jak mówiliśmy, Haneczka chce ci wszystko teraz powiedzieć, wiesz, jak po całym dniu, jak cię nie widziała.
Tak, cieszę się. Położyłem talerze na naszym nowym stole, na nodze od stołu. To jest pierwsza rzecz, która leży na
Tata,
Ale tak
naszym nowym
co?
delikatnie ją tylko pokazuję.
stole. Delikatnie pokazuj, Paulinko, stół będzie w kolejnym vlogu.
Co to? Co to?
To są talerze, z których będziemy jedli.
Talerze.
Tak, proszę, zobacz sobie. No.
A jakie są?
Także skandynawska sieć jest ostatnio, wiecie, brana pod uwagę.
Są talerze? Są talerze?
Wróciłem, czeka mnie jeszcze dzisiaj dużo pracy, powieszenie lamp, skręcenie stołu i jeszcze dwie inne rzeczy. Ale o tym wszystkim, o lampach, o stole w kolejnym vlogu, na którego serdecznie zapraszam.
My już musimy kończyć, bo tu jest ostro.
Hurray! Hurray! Będzie stół! Będzie stół! No, bawcie się dobrze, miłego weekendu.
Pa!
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 Pa!